Ho, ho, ho. Krasnal Wojtek wita po raz kolejny. A to jest początek zmagań z paczką z Ferrari od Kyosho. No tutaj mamy, co dokładnie będzie to zawierało. Mamy różne wersje kolorystyczne, czerwona, żółta Ferrari 250 GTO, Ferrari 250 LM, to samo dwie wersje turystyczne, 365 GTB łamane przez 4, 308 GTB i tak dalej, i tak dalej. No ale może zamiast oglądać samą paczkę, rozpakujemy ją i zapoznamy się z tym, jak to wygląda. Ma dużo folii, może pomożemy sobie czymś bardziej ostrym. Przy okazji próbując nie uciąć sobie ręki. A na razie zostawimy główne pudło w spokoju. Powalczymy trochę z trójnogiem. No to mamy kilka pudeł. Może przestawię trochę na bok, żeby mieć więcej miejsca. Co my tutaj będziemy mieć? No, model składający się z 10 części. 308 GTB w kolorze srebrnym. Jest śrubokręcik i bardzo dobrze, bo swojego mocno spracowanego zapomniałem z domu. Mamy sam model już wnętrzem. Tu mamy deskę rozdzielczą, mamy koła, mamy imitację tarcz hamulcowych.
I mamy śrubeczki. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Powinno iść lepiej niż z samym DyDo. Tak przy okazji tutaj DyDo też maczało swoje paluszki. Te modele są efektem współpracy DyDo z Kyosho. Ale nie powinno być tak źle jak w tej drugiej serii, czyli pierwszej, którą otworzyłem. O, przy okazji wyjaśnię, nadużywając zwrotu przy okazji, że resztę DyDo też już złożyłem. I o dziwo, ta druga dziesiątka, która w rzeczywistości była pierwszą, ja nie zwróciłem uwagi na... A, to przepraszam, to nie są tarcze hamulców, to są elementy kół. Zobaczymy, czy tutaj jest jakaś instrukcja. Jest instrukcja. Więc wracając do tamtych DyDo, no to te pierwsze składały się bez najmniejszego problemu. Aż byłem zaskoczony. Spróbujemy powciskać imitację felg, alusów, czy co to będzie innego. Proszę bardzo. Działa. No, spróbujemy tą drugą zrobić na widoku, a nie jest poza kadrem. Nie jest to zbytnio trudne, ponieważ opony są gumowe i dosyć elastyczne, więc da się to dosyć szybko zrobić. Nawet dla właściciela takich maślanych paluszków jak moje. A trochę wprawy w tym mam. Nie z powodu Kyosho, raczej z powodu takiego bardzo prozaicznego. Trochę modeli amerykańskich producentów się kupuje, a tam człowiek powinien spodziewać się, że opony nie będą siedziały tak, jak powinny. Taki feature. No i kolejne zrobione.
I została nam ostatnia. No to jest świetny pomysł też z tak montowanymi imitacjami felg lub alufelg, ponieważ nie widać ośki. Ośka jest zasłonięta przez nie. I koła mamy zrobione. Teraz trzeba zobaczyć, jak to się tutaj rozłącza. O, bez problemu. Tak, wydech jest z tej strony, więc będziemy tą stronę musieli jakoś włożyć. I już jest włożone. Teraz trzeba... O, proszę bardzo, można zobaczyć nawet, jak deska jest zrobiona. Bardzo wygodne do potencjalnej kustomizacji. Tylko włożyć tak, żeby nie złamać tu niczego, a jednocześnie, aby to się trzymało. O, i jest. Teraz tylko włożyć to na swoje miejsce. A gdzie ja próbuję wkładać? Tutaj to jest do tego, żeby na podstawę przykręcić. Bo mają też swoje podstawy. A te śrubokręciki szału nie robią, ale się nadają do tego, do czego je wykorzystujemy. I proszę bardzo. Ferrari 308 GTB gotowe.
Nie najgorsze. Zobaczmy, jak to wygląda tutaj. No to chyba bardziej pełni funkcję ozdobną niż cokolwiek innego. Postawić można. Chyba w takim blisterku. <laughs> Śrubeczek nie ma. Dobrze, to tu mamy 308 GT. A może sprawdźmy jeszcze, co będziemy mieć tutaj. O, już jest dobrze, już jest dobrze. 250 GTO. Piękne, czerwone. W środku mamy też kartę z instrukcją. GTO z roku 1962, a 308 GTB z roku 1975, czyli mój rówieśnik. Jak prawdziwi profesjonaliści użyjemy właściwego śrubokrętu. <laughs> Odłożę te podkładki, żeby mi się nie pomyliło, że to opona. No, podoba mi się, że imitacje obręczy są dostosowane pod konkretny model. Tu mamy niby drobne szprychy.
Tak jak mówiłem, w modelach Hot Wheels widzimy główkę spłaszczoną ośki. Tutaj jej nie będzie widać. Koła przez to będą miały znacznie bardziej realistyczny wygląd. No, wprawdzie to nadal jest uproszczenie. W prawdziwych modelach premium mielibyśmy jakieś fototrawione lub drukowane 3D elementy, gdzie byłyby przerwy pomiędzy szprychami, a nie tylko taka wizualizacja i wykorzystywanie ograniczeń naszego wzroku. Dopóki nie przyjrzymy się z bliska, będzie to wyglądało całkiem porządnie. A jeszcze tutaj. I mamy zestaw na jednej osi gotowy. Pracujemy nad drugą. O, tutaj troszeczkę bardziej opornie idzie, ale też nie ma wielkiej tragedii. I ostatnia. No przy okazji przypatruję się już odlewowi z detalami tej 250 i jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Jeśli ktoś oglądał filmik z modelami od Shella, no to tutaj jest znacznie, znacznie lepiej. Nawet małe światła są lepiej wykonane, nie mówiąc już o takich detalach jak choćby tutaj napis Ferrari. No ten koreczek <laughs> wlew paliwa, no taki troszeczkę jakby nie w skali, chociaż musiałbym sprawdzić, pewien nie jestem. Ale koniki, no całkiem sympatyczne.
Zobaczmy, może teraz będzie łatwiej nam zamontować deskę rozdzielczą, zanim to będzie... O, tutaj pięknie weszło. Bez najmniejszego problemu. No to teraz jeszcze kółka. Tutaj są końcówki wydechu, więc kierownica będzie musiała patrzeć w tą stronę. Czy to już prawidłowo siedzi? Nie, koło tutaj chyba nieprawidłowo trochę siedzi. I dlatego nam nie chce się... O, i już. I niezbyt poręczne są te małe śrubokręciki, ale są lepsze od lepszego śrubokręta, którego się nie posiada. Będę musiał napisać książkę o sobie, autobiografię o krasnalu, który budował Ferrari. I mamy gotowego. Na podstawie jest podpisane Ferrari 250 GTO, skala 1:64, producent Kyosho, made in China. Można tak trzymać, można trzymać też w taki sposób. W sumie no, nie jest to uwolnione, ale nie jest to też uwięzione w jakiś tragiczny sposób. Dobre do transportu i dobre do ochrony przed kurzem. Zobaczmy, czy my tutaj mamy jeszcze coś podpisane, co tutaj będzie. Czy jest jakaś wskazóweczka, co w środku będzie, czy nie ma żadnej wskazówki.
Nie widzę żadnej wskazówki, nie ma chyba. Oficjalny produkt z licencją od Ferrari. Z roku 2005, czyli już prawie 20 lat to ma. Szkoda, że Kyosho nie ma już licencji, więcej nie produkuje Ferrari, ale produkuje inne modele. Chociaż ze skali 1:64 to już praktycznie zrezygnowali. Dobrze, nie będę więcej męczył. Złożyliśmy dwa samochodziki. Nie było dramatów jak z DyDo. Do zobaczenia później. Będę stopniowo wrzucał filmiki z tym, co poskładałem. No i wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia.